Okej, jeśli chodzi o Nikitę, to ona ma przeszłość taką, jaką ma. Absolutnie nie będę tego bronić, ani próbowała tutaj jakoś ją wybielić. Ona wywodzi się, otaczała się patologią, ale to znaczy, że takie osoby już nie zasługują, że już koniec, one są stracone, nie zasługują na drugą szansę, nie, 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 te osoby już nie mogą się zmienić. Nikita, jak z nią rozmawiałam, to wydaje mi się, że ona chciałaby właśnie uciec od tej patologii, ona chciałaby zmienić to swoje życie i przy okazji właśnie ona by mogła pokazać innym dzieciom, innym ludziom, że da się z tego wyjść, da się zmienić swoje życie. Przeszłość ma jaką ma, ale liczy się przyszłość i to, jak ona poprowadzi teraz swoje życie. A ja z doświadczenia mogę powiedzieć, że sport totalnie odmienił moje życie. Dobra, tutaj ktoś napisał, że właśnie dużo jest komentarzy, że masakryczny ruch dla federacji, że strzał w kolano. Ja tak nie uważam i właśnie chcielibyśmy pokazać, nie promować tą patologię, ale na odwrót pokazać, że to ciebie nie definiuje, ty możesz zmienić, to twoja przeszłość ciebie nie definiuje, liczy się tu i teraz i co ty z tym zrobisz. I bardzo bym chciała Nikicie pomóc w tych przygotowaniach, żeby ona się faktycznie porządnie przygotowała do tej walki. Dzisiaj z nią rozmawiałam, to ona tam już ma trenera i od jakiegoś czasu trenuje i mówi, że jej się podoba, więc z tego się cieszę. I ja też absolutnie rozumiem wasze podejście do tego ogłoszenia jej na Cloucie. Sama byłam bardzo sceptycznie nastawiona do niej, jak się dowiedziałam, że bierzemy ją pod uwagę, ale po dłuższej rozmowie, rozkmince, po rozmowie też trochę z nią, doszłam do wniosku, że to jest biedna dziewczyna, w sensie nie chodzi mi finansowo, ale jest mi jej żal i wydaje mi się, że ona już jest na lepszej drodze. Ona dosłownie uciekła od tej patologii i wypowiada się negatywnie na tym, w sensie o tym, co tam się działo. Nie chwali tego, nie propsuje, wręcz właśnie neguje to wszystko tam. I wydaje mi się, że że sport, te walki, że to może jej pomóc w tym wszystkim, dać nowy cel, skupienie na czymś innym. Aha, i żeby też nie było, że teraz przez Clout MMA będziemy próbować zrobić jakąś wielką przemianę Nikity, bo też nie o to w tym chodzi, ale uważam, że to będzie fajny dodatek do niej, do życia, jeśli ona faktycznie chce się zmienić i ja na przykład na swoim przykładzie mogę powiedzieć, że parę lat temu, ile to było, 2-3 lata temu, byłam całkiem inną osobą, nie wiedziałam, co ze sobą robić, nie miałam żadnego celu, żadnych celi w życiu, a sport i te walki, o matko, to mi tyle dało. Ja do dzisiaj jestem Zdyscyplinowana, jestem bardziej zdeterminowana. Różne inne plusy są, ci, co uprawiają sport, wiedzą. I wydaje mi się, że to mógłby być taki, wiecie, fajny dodatek, jeśli ona go dobrze wykorzysta do odnalezienia siebie, do polepszenia siebie, polepszenia, w sensie do dążenia do najlepszej wersji siebie. O. Aha, i jeszcze nie zamierzam bawić się w adwokata Nikoli, ja jej nie znam osobiście, nie dam sobie ręki za nią uciąć, tak się mówi. W każdym razie chciałam bardziej przedstawić, dlaczego w imieniu moim, w imieniu federacji, dlaczego ona u nas walczy. I nie będę ukrywać, że dla federacji, w której zasięgi grają dosyć istotną rolę, jej zasięgi, rozgłos dookoła jej osoby też na pewno pomógł jej w tym, że u nas walczy. Czekajcie, czy coś jeszcze chciałam powiedzieć? Chyba nie. Ej, dobra, teraz pytanie nie na temat. Czy widzicie różnicę w moich wypowiedziach po polsku? Bo staram się ładniej mówić po polsku i zastanawiam się, czy to widać. Nie będę się zmieniać teraz w nie wiadomo jakiego tutaj profesora, ale po prostu. Więc w środę jest pierwsza konferencja i ja też tam mam oczywiście wystąpić. Zobaczycie, jak się sprawdzam w roli nie prowadzącego, bo ja nie będę tam prowadzić tej konferencji, ja nie będę też odpowiadać za dymy. Ja będę sobie co jakiś czas zadawać pytania i zobaczymy, jak mi pójdzie. I pewnie jakiś wywiad udzielę i jak tam nie będę mówić ładnie po polsku, honestly, who the fuck cares? Ja umiem trzy języki, okej? Ciężko jest umieć skupić się na jednym i ładnie. W ogóle polski jest bardzo trudny język. Aha, jeszcze jedna sytuacja, to już taka mniej interesująca chyba, a mianowicie sytuacja z wczoraj z szalonym reporterem na Twitterze. On coś tam skomentował, skrytykował Clout, ja mu odpowiedziałam w taki nietypowy dla mnie sposób, ale to też nie było nie wiadomo co, a komentarze teraz, o, odpalona Lexy. To było bardziej tak, wiecie, w żartach, luźno. I dzisiaj on był u nas na spotkaniu, z nim rozmawiałam, wszystko fun, wszystko, jakby nie ma tutaj żadnego spięcia. I też ustaliliśmy, że pociągniemy to trochę dalej na Twitterze, że on coś tam wrzuci, a ja mam mu odpowiedzieć, nie? I ja mu tam odpowiedziałam, a ludzie jak się spłakali. To był sarkazm, to był czysty sarkazm, to co ja powiedziałam. Myślałam, że wiecie, że to jest raczej logiczne, że to jest sarkastycznie powiedziane, a ludzie się tam tak spłakali, że a jak ona może się tak odzywać do starszej osoby? Jo, wszystko jest good.